Czekajcie. To ja Magda Pro. Idziemy grać w Doors. Ciekawe, czy ja nie pomylę drzwi. Nie wiem, ale w takim razie idziemy na chyba na super hard mode. Tak. Muszę pójść na super hard mode. Muszę pójść na super hard mode. Yy, tam jak kiedyś grałam sobie w Doorsy na super hard mode. Yy, to tem sobie tem Jeff otworzył sobie sam drzwi i on był taki szybki, aż mnie zabił. Nie, nie wiem, jak to się stało. A na pierwszych drzwiach dostałam dwa Timothy. Mm, powrócę do was, jak się mi to załaduje. Yeah. Okej, udowodnię wam, czy idę na super hard mode. Wiem, czy ja się stresuję dla was nagrywać i, i moja siostra nocuje w szkole. No, zginęłam sto jeden razy. Yy, patrz. Pa, muszę wam... sto jeden. Zginęłam. sto jeden, sto jeden. Filipek pójdzie stąd?
A ja cię tak to.
Okej, ze mną? Prawdziwe?
Ta, a ja cię... A ja...
Ale idziemy na super hard mode. No, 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 no. Sp, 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 oj. Spotkaj swoją sto śmierć. Ja idę na...
Musimy to leżą manno do tej.
Okej, czekamy na mojego brata.
A ja,
Patrzcie, co ja mam? Jeszcze mam... E, ja mam tam założony.
ja też mam ten.
A ja mam ambusza jeszcze, który taki robi tak.
I ja...
I przeszłam dwa step forward. Tutaj trzeba być cichą figurą, to z moim kolegą przeszłam.
No ja, no i co?
Super. To było u Jeffa. Złapałam krucyfiksem kogoś.
Ja też mam tą, ja też...
I cicho bądź, Filip. A tutaj możesz biec. A tu masz please donate, ale niestety mu nie dałam pieniędzy, bo kupiłam latarkę.
No ha, ha, ha.
Proszę, macie mój nick. Magda. Magda z wielkiej sześć trzy jeden E. A tutaj Fifiśku ma na imię. Chodź, idziemy, Filip.
Czy tam się się doładuje?
Jak będziecie z nami yy, śmiało grać, to napiszcie w komentarzach.
No, no.
Będę grała z wami.
No czy tam mi się się to ładuje?
Musimy poczekać, aż mi się... O, już? Idziemy do wind! Tu. Idziemy na super hard mode.
A nie wyłaź, nie wyłaź. Nie wyłaź.
A!
O, ja się boję iść tam grać, jest trochę mam głośny dźwięk, no bo <clears throat> no bo mam trochę chrypkę, muszę się napić.
A ja, ale ja też chcę.
Bomba.
Bomba. No jeśli to A jeśli to strzeliło?
Filip. A w ogóle wy znacie fejkowy klucz?
A jeśli to strzeliło?
Aha.
Mm.
Na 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 na. Aha.
O.
Tylko to ja, ja muszę coś iść dotknąć Filip.
No.
Ale ja nie mogę. O, la, la, la. Już mogę.
Ja mam tu trzy.
A ja nie mogę kucnąć. O nie.
Tu, to gdzieś, to gdzieś tutaj wodę daje, puszczony wodę. Bo on daje. On daje, pa. On daje.
O, dzięki.
On daje.
Ej, a mogę sprawdzić? Nie, Filip, stój. O, zapalniczka?
Ja chciałem.
Ale ją znalazłam już. Filip, nie idź nigdzie. Ci w dupę wsadzę to.
Patrz.
Prawie się wywaliłam. Akurat uważajmy na drzewka killera.
Zamknij.
<gasps> Oczy. Trzecie trzecie. Yy, fejkowe, fejkowe są.
O, mam potema.
Potka masz.
No mogę tak się patrzeć.
Mryga. Teraz!
Ja się to mam potę. Muszę tak
O.
Idź! No nie mam ścita, to sekundę. Idziemy, elo.
<laughs> Czekaj. Yy, szóste. Yy, ja idę sprawdzić, czy jest jakiś wolny pokój. O, są nawet. Mogę tu sprawdzić?
A ja mogę się ten...
Aha, szafa.
Nocha dupa.
Chodź, Filip, ja wiem, które.
Nocha dupa jest.
Filip. Bo były szóste, a teraz to będą siódme. Ja ci powiem kiedy, okej? Jeszcze. Teraz!
Psieprzy.
Oczy, oczy są.
Wiem, a mi serce wali.
Są oczy.
O ja, ja pier...
No ja...
Ja miałam. Jest potka? Czekaj, nie, Filip, stój! O, ja potrzebuję potki.
Tak.
O, potka dla mnie! Ambush! Teraz! Wyjdź.
No si to mnie zabił. No ja ci będzie.
A!
Co? I ten temat?
A!
<laughs>
Ale ciemno.
No ja ci...
A!
No co ty? A ja się patrzę.
Jezus.
Ja się patrzę. Ja się patrzę.
Jeszcze?
Tak, ja się patrzę jeszcze.
Nie. O ja.
Świta masz! A wyjdź na łopów.
Właśnie.
I na mnie.
Ale Filip, ja prób... Właśnie ja taki challenge robię, że muszę spróbować przejść... Co miałam?
A jaki challenge robisz?
Yy, że muszę przejść do dwunastej. Ja... O, największy pokój! Może będzie Sorale.
Jej. Ja podaję.
O, Zabalara? Dziękuję.
No na nie baterię ja dwie. No i nie sam nie.
Ale Filip, ja próbuję dojść do pokoju sto. Wcześniej przyszło. O ja. Ja nic nie widziałam.
Nie sam nie jeździ, nie sam nie jeździ na mnie.
Ale ja próbuję przejść do pokoju sto.
Po co ja nie? Czy jeździ sam nie jeździ?
Magda, nie drzyj się.
Do to sleep. Do to sleep jest. Idę do ciebie.
On potrzebuje zrobić to.
Jezu.
On poszedł.
Idziemy jeszcze raz grać, Jezu. Ten głupi deszcz killer mnie zabił.
Tak. A nie czytaj mi. No ja ci mówię tyle.
A ja nie miałam. Aleluja. A ja to nazywam jakby...
No ja ci mówię tyle.
No tak, ja go nienawidzę. Filip ma... E, Filip, musisz kupić zapalara albo lockpicki.
No chyba to powaliło, a ja nie mogę nic.
Nie przeklinaj. Akurat ja będę się nazywała na moim nowym kanale Magda Pro.
Ja nie kupię lupiki.
Okej. Okay. Eee, ja potrzebuję jako pierwsza potki. Jakby co? Nie dotykajcie tego klucza. Patrzcie. Tutaj jest numer dwa. A, pa, a ja pokażę wam, gdzie jest twój ukryty. Tutaj jest ukryty.
Tak. A, a ty to tu dodajesz?
No chodź!
Już.
Yy,
Czytaj. Czytaj.
ale w ogóle ja się wystraszyłam bambusza, ty? Stój, ja nie... Nic nie widzę.
Czy tam mnie nie udało?
Tutaj jest bezpieczna szafa.
A czy...
Oczy.
Ha, ja dobrze patrzę.
No tu, tu, tu. Teraz! O nie, ja nic nie widzę.
To? A ty muszę...
Mogłeś kupić lepiej zapalarę. No weźcie stąd, idźcie.
To ja...
Ja...
Da, ja pójdę i, pój... i, i pojawi się. Ja pójdę dalej.
No idź, idź, idź.
A ja będę...
Ja się boję, że go wtedy będzie mrugiło. Ja mam bezpieczną szafę, nie? Tylko najgorzej, jak będzie ambush leciał.
Co?
Ale przyszłam na super hard mode ambusha. Ja wiem, kiedy mam... Y... A, co to?
Co? Co? Co to było?
Nie wiem. Ale mnie telepierneło. Y...
Nie wiedziałem, co to było.
Ej, robimy challenge taci.
Tak, czy musimy...
Możemy sto razy zginąć.
Ale...
To już ta opcja.
Ale...
Ta opcja.
Nie!
Tak.
Debil. To Screech.
Ja to też też to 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 to
Nie lubię, jak się ten Screech się tak, że... O ja. Jakby będziesz robił milion przytów, pożałujesz. Nie, ja...
<laughs>
Nie widzę go. Nie, ja muszę zginąć, widzowie. Ja naprawdę... Że ja naprawdę zgadłam drzwi, odkąd nie widziałam nic. Nie, co to?
Mam ja jak robię.
O, nie. Jezus Maria! Ja go nie słyszę. Jezu, Jezu, Jezu. Ciekawe, co to leci.
Tak. Tak.
Weźcie, no.
Coś ty ty domu pierdolę w ty. Nie. No, musiała być tutaj.
To po co ty poszłeś już? Ja już nie gram, Filip.
Musiała. Musiała być.
Ona syna Blacksa.
Musiała być tutowa.
Ale ty za szybko poszłeś.
Czemu?
A nie idziemy grać na Doorsy, musimy przejść prawdziwe drzwi. Yy, najpierw na normalnym trybie.
Tak.
No to to już koniec, pa!